Wydaje mi się, że lista listą, ale kluczowe są priorytety i wybranie tego, co na tej liście jest, więc ja w tym momencie ściągam gościa do pomocy.
To jest ciekawe, kogoś tam
Ktoś się lepiej zna ode mnie, niespodzianka.
ktoś się wyniuchał. Cześć, Michał.
Dzień dobry, cześć.
Hej.
Cześć wszystkim. Słuchaj Piotr, takie mam pytanie, bo kiedyś wpadła mi do głowy taka książeczka, może ci znana.
Coś tam, coś tam.
Tak, to jest książka Piotrka pod tytułem Effective Multitasking. I ja właśnie zawsze chciałem cię zapytać o to, ale jakoś nie miałem chyba śmiałości napisać maila, bo na wszystkich konferencjach, wiesz, tłuką do głowy inżynierom, że no multitasking nie, że to jakby w tej branży się nie sprawdza i tak dalej.
Okay.
Czy ty mógłbyś wyjaśnić, czy to jest jakby tytuł taka prowokacja, czy to rzeczywiście dowodzisz, że multitasking jest efektywny?
Dobra, musimy zdefiniować multitasking i jeśli chodzi o robienie czynności kognitywnej, czyli która angażuje korę przedczołową, to mamy hardware'owe ograniczenie, które jest ludzkie i mówi jedna kognitywna czynność naraz, kropka. To jest hardware'owe ograniczenie. Więc taki multitasking na zasadzie, że robię dwie kognitywne czynności naraz, jest fizycznie niemożliwy, przynajmniej nie przez hardware człowieka. Teraz jak wrócę do czasów, w których się wychowałem, jak był Windows 95 albo XP, to były procesory Pentium i one miały jednego cora, a mimo to system Windows był wielozadaniowy i robił multitasking. Nie? I jak to się działo? No, procek tak szatkował czas i przydzielał go różnym procesom. Zresztą do dzisiaj tak robi, tylko mamy więcej korów, ale jak był nawet jeden, to i tak mogliśmy robić multitasking na jednym procesorku. Jak to się działo? No, trzeba było procesowi dać na tyle długi odcinek czasu, żeby on się zdążył rozpędzić, napełnić cache i popracować chwilę, ale na tyle niedługi, żeby się użytkownikowi końcowemu wydawało, że to się wszystko dzieje naraz. Co jest świetną radą dla ludzi, dokładnie taką samą. Czyli my też mamy swojego cache'a i też potrzebujemy 10, 15, 20 minut, żeby się skupić na tasku. Natomiast więc jak będę sobie szatkował czas co minutę i się odrywał, to to już jest ten multitasking za dużo, on jest nieefektywny. Po prostu nie dam rady tak szybko przełączać kontekstów, bo nasza głowa ma ograniczenia. Zresztą procek też, jakbym przełączał procesy co, nie wiem, 50 mikrosekund, to też nawet bym cache'a nie wypełnił i po prostu wszystko byłoby cholernie nieefektywne. Natomiast w przypadku człowieka, no, musimy raz na jakiś czas przełączyć kontekst, żeby się ludziom wydawało, o, patrz, odpowiada na maile, odpowiada na Slacka, ale kod też jest napisany. <laughs> Także dla mnie ten efektywny multitasking to jest takie znalezienie tego sposobu pracy, czy też interwałów, w których się poruszamy, w którym ja już mogę efektywnie się skupić, skoncentrować i pocisnąć temat, ale zewnętrznemu światowi się wydaje, że cisnę 3, 4, 5 tematów naraz. Dokładnie tak, jak robił to Windows na starym, dobrym jednym korze. I Linux zresztą też.